A tak to już jest, że od ponad dziesięciu lat kapituła Gazety Finansowej bacznie patrzy na nasz rynek finansowy, na naszą gospodarkę i wśród menadżerów, właścicieli spółek, ludzi, którzy mają ogromny wpływ i decydują o tym, jak zachowuje się nasza gospodarka, wybierają tych, którzy mogą się poszczycić największymi sukcesami, którzy byli najbardziej aktywni w ubiegłym roku. Nie może zabraknąć na tej scenie pana Piotra Bachurskiego, redaktora naczelnego Gazety Finansowej. Zapraszamy. I pani Bożeny Lublińskiej-Kasprzak, głównego partnera gali, a więc prezesa Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości. Zapraszam na scenę. Główna nagroda Finansista Roku dwa tysiące dziesiątego została przyznana przez redakcję Gazety Finansowej panu Ludwikowi Sobolewskiemu, prezesowi Giełdy Papierów Wartościowych.
To jest oczywiście bardzo miłe wyróżnienie. Podkreśla ono finansowy charakter instytucji, którą kieruję, która, można powiedzieć, jest jeszcze bardziej finansowa niż kiedyś, bo Giełda Papierów Wartościowych przeprowadziła bardzo efektowną, bardzo spektakularną ofertę publiczną, jest notowana na własnym parkiecie. Jesteśmy spółką giełdową. Dołączyliśmy do rodziny giełd, które są notowane na giełdach. No i oczywiście to jest, ta nagroda jest niewątpliwie wyrazem też docenienia zespołu, który pracuje na rzecz giełdy, który stanowi giełdę. Ten kapitał ludzki, jak to często się mówi, jest tak naprawdę najważniejszy. Rok dwa tysiące dziesiąty to są bardzo efektowne debiuty z innych spółek. To jest także rozwój rynków, którymi zarządzamy, a więc głównego rynku akcji, rynku obligacji Catalyst, rynku małych przedsiębiorstw New Connect, rynku instrumentów pochodnych również, uruchomienie rynku energii elektrycznej pod koniec roku dwa tysiące dziesiątego. Także może wydarzenia też mniej spektakularne, ale były i bardzo ważne dla rozwoju rynku.
Przechodzimy teraz do pozostałych nagród, a więc do wyróżnień Finansista Roku dwa tysiące dziesiątego. I tak pierwszym laureatem jest pan Maciej Radziwiłł, prezes Trakcji Polskiej.
Rozumiem, że nagrodę otrzymaliśmy za przejęcie czy połączenie z grupą Tiltra, firmą drogową polsko-litewską. Po tym połączeniu powstanie wiodący podmiot na rynku infrastruktury transportowej, kolejowej i drogowej. No myślę, że ta nagroda to właśnie dowód na to, że ta znacząca fuzja, która tworzy sporą firmę, nie tylko polską, ale regionalną, została zauważona.
Pora na kolejne wyróżnienie. Wyróżnienie za skuteczne oszczędzanie pieniędzy swoich klientów, co bardzo ważne, dzięki profesjonalnemu zarządzaniu zakupem energii elektrycznej. Nagrodę tę otrzymuje pan Jacek Kuść, prezes Euroenergia Spółka Akcyjna.
Jest to bardzo duże wyróżnienie jako dla prezesa firmy i w ogóle dla wszystkich moich pracowników, żeśmy takie wyróżnienie dostali. To jest też fakt dużego zaufania, jakim darzą nas nasi klienci. W tym roku no i ta nagroda jakby nas dodatkowo motywuje, żeby no, nie tylko pozyskać coraz więcej klientów, ale coraz więcej klientów, coraz więcej pieniędzy tych klientów za, zaoszczędzić.
Kolejne wyróżnienie Finansista Roku zostaje przyznane panu Sławomirowi Hincowi.
Jest to wyróżnienie, które dla P G N G, dla Polskiego Górnictwa Naftowego i Gazownictwa jest wyróżnieniem za całokształt konsekwentnie realizowanej strategii finansowej. To wyróżnienie nie tylko dla zarządu, nie tylko dla wiceprezesa do spraw finansowych, ale także dla grona wielu osób, które zarówno w Warszawie, jak i w Norwegii pracowały nad finansowaniem projektów inwestycyjnych naszej grupy kapitałowej. Chciałbym powiedzieć, że tak naprawdę dwie rzeczy były bardzo ważne w roku dwa tysiące dziesiątym. Pierwsza sprawa to zorganizowanie jednej z największych emisji obligacji na rynku krajowym na trzy miliardy złotych, a druga, co jest unikalne w skali Europy Środkowo-Wschodniej, to finansowanie R B L, dzięki któremu mogliśmy, możemy dokończyć finansowanie i zagospodarowanie złóż w Norwegii.
Kolejna nagroda, nagroda bliska memu sercu, za promowanie wysokich standardów dziennikarstwa informacyjnego, wyróżnienie Finansista Roku dwa tysiące dziesiątego trafia w ręce redaktora Piotra Rożka.
Taka nagroda otrzymana z rąk Gazety Finansowej to wyraz tego, że taki, taki, taki sygnał na to, że jesteśmy dostrzegani, jesteśmy doceniani i na pewno jest to dla mnie motywacja do tego, żeby dalej ciężko pracować i motywować swój zespół do, do dalszej pracy.
Za konsekwentne promowanie polskiej przedsiębiorczości, polskich usług i produktów w kraju i za granicą, a przede wszystkim za rozwijanie i wzbogacanie formuły konkursu Teraz Polska. Tę nagrodę otrzymuje Krzysztof Przybył, prezes zarządu Fundacji Polskiego Godła Promocyjnego Teraz Polska. Gratulujemy.
Wyróżnienie przez instytucje, a szczególnie media zajmujące się ekonomią, finansami, jest szczególnie znaczące dla fundacji, która ten czas poświęca głównie promocji polskiej gospodarki w Polsce i za granicą. W tym roku odbędzie się dwudziesta pierwsza edycja konkursu Teraz Polska. Przez ten czas w konkursie przewinęło się ponad sześć tysięcy firm, mamy około sześciuset laureatów, także jest to ogromna ilość. Jest to najbardziej, najlepiej rozpoznawalny konkurs o najwyższej jakości w Polsce.